Dzień dobry. Wraz z kolejnym przebudzeniem przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Chciałabym dzisiaj zacząć od tego, że wiele osób postrzega mnie jako osobę bardzo wesołą i ogólnie taką zadowolona chodzisz, jak ty to robisz. Taka pozytywna i w ogóle, no nie? No i teraz ja bym chciała wam powiedzieć, drodzy moi Janusze kochani, że nie zawsze tak jest. Tylko że po prostu <clears throat> jak widzę takich jak wy, to mi się od razu humor poprawia, no nie? <laughs> To był rzut 800. Nie no dobra, słuchajcie mnie. Po prostu trzeba sobie znaleźć powód do zadowolenia, nie? To jest takie proste, że chuj, no nie? Tylko że powód musi sam w sobie być pozytywny, bo jeżeli karmisz się nienawiścią i jesteś zadowolony z cudzego nieszczęścia albo z nienawiści, no to stary, masz problem wtedy, no nie? I wtedy koło się napędza, karmisz się nienawiścią, jesteś z nienawiści i nienawiść ci powraca, no nie? Jeżeli jesteś osobą, która cieszy się z na przykład jakichś małych rzeczy, nie wiem, typu kurwa, no nie, no to wtedy wydaje mi się, że ogólnie świat jest piękniejszy, no nie? No i na przykład, nie wiem, ja mogłabym już dzisiaj wyklinać na wszystko, że wyglądam trochę gorzej niż zawsze, ewentualnie przy tym świetle jakoś tak dziwnie wyglądam, jakiegoś zajada, nie wiem, paznokcie mam do zrobienia, samo jak wy, no nie? Tylko jestem troszkę jeszcze dziwniejsza, no nie? No, stary, nie chciałbyś być na moim miejscu, no nie? Bo ja niejednokrotnie, no to po prostu nie mam tak samo do śmiechu. I ja naprawdę cieszę się po prostu, bo mam taki charakter, że po prostu lubię się cieszyć, no nie? I szukam sobie powodów do radości, a nie do nienawiści. No i to jest to, co ja bym chciała na ten temat powiedzieć, no nie, dzisiaj.